Gospel dla zabieganych. Codzienna chwila z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana, i takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. Ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam Jezusa, który przybywa w swoje rodzinne strony, do swojego rodzinnego miasta, wśród znajomych. Spotyka się z tymi, którzy dobrze go znają. Niestety spotyka się także ze zwątpieniem z ich strony. Czasem tak jest, że ci najbliżsi, ci, którzy nas dobrze znają, znają także nasze słabe strony, znają także nasze wady i często nie wierzą w nasze lepsze życie, w nasze nawrócenie, w naszą przemianę myślenia. Jezus pokazuje nam w dzisiejszej Ewangelii, że nie należy kierować się ich opiniami, że trzeba po prostu zaczynać wszystko na nowo, że trzeba żyć swoim życiem i troszczyć się przede wszystkim najpierw o swoje własne zbawienie. Jezus doświadcza powątpiewań, boli go to. Ta Ewangelia dzisiaj nam o tym przypomina, że największym bólem Jezusa nie jest ból spowodowany naszym grzechem i naszą słabością, ale grzech spowodowany naszymi wątpliwościami. Wątpliwości wpisane są niejako w naszą wiarę, ale jednak należy je przezwyciężać. Wiara jest też łaską, dlatego należy przede wszystkim modlić się o tę wiarę, o to, żebyśmy tę łaskę wiary po prostu mieli i żebyśmy tej łaski wiary nigdy nie tracili. Jezus nie może zdziałać cudu, kiedy nie ma przestrzeni wiary. Dlatego prośmy dziś też o tę wiarę. O wiarę, która rozpali nasze serce, o wiarę, która umożliwi nam działanie w naszym życiu Jezusa i o wiarę, która pozwoli na to, by On bez skrępacji mógł w naszym życiu, w naszej codzienności, w tych prozaicznych, często zwyczajnych rzeczach też działać, byśmy rozpoznawali Go, który przychodzi, czasem w nieoczekiwany sposób, byśmy rozpoznawali Go w wydarzeniach naszego życia, w innych osobach, przede wszystkim w życiu sakramentalnym i modlitwie, byśmy nie wątpili, że On jest tam, gdzie jest.
Gospel dla zabieganych. Codzienna chwila z Ewangelią.